Będziemy mieć. Na przykład teraz jestem A, później ja, później będzie Ala, a później Emilka.
Czemu ja jestem na tutaj? A, ej, zamieńmy się lepiej.
Dobra. Co pięć minut. Więc mamy jeszcze sobie, możemy sobie jeszcze pogadać pięć minutek.
Dam ci kolę. Najpierw się zmień.
Dobra, no to zmieniamy się miejscami.
Oto Emilka raczej będzie po mnie.
Ja ostatnia jak zawsze. Wszystkie kolejka.
Nieprawda.
Bo ja, bo ja nie byłam nigdy tutaj.
Mm, o. Ala, ty mi oddajesz, jak będzie piętnaście równe. Słyszysz?
Jak będzie pięćdziesiąt dwa, dobra.
Gdzie ty weszłaś, Julka?
Dobra. A ja chcę pokazać coś widzom, a ty sobie będziesz sobie robić co chcesz. W tym czasie, jak ty będziesz miała.
Ale kogo to jest dom twój?
Nie. To jest...
To nie dom, tylko ten zamek na nowej aktualizacji.
Eee! Dowiemy się.
Już nie będziesz się śmiać. A jak tutaj jest ktoś...
Dobra, czemu nic nie mówimy?
Właśnie. O, tu balon.
O, balon jest.
Akurat. Halo, leć balonie. Leć balonie, w siną dal!
Szkoda, że nie mogę dołączyć moim kątem głównym.
Głównym Skajku dziesięć.
Mhm.
Ja kocham Skajkusia.
Po co jest ten obraz?
Skajkusia.
Emilce coś od jakiegoś czasu, jak nagrywam, odwala.
Ej, ale Skajkuś też, dobra?
Mhm.
Skajku też dołączył do gry tej.
Mhm.
Tutaj, dzisiaj, dzisiaj.
Świetnie.
Cześć!
Cześć.
Okej, mogę odłożyć już tą głowę.
Jestem Skajkusiem, mówię. Jak słodziutko, ja potem kocham cię.
I...
Ciebie też.
Czyli możemy z Emilką pogadać.
No tak. A tu co jest? Bo jeszcze tu nie było.
O, dzięki. Ja nie chcę już tego balona w piorni.
O, jest Skajku, jest, masz tego balona na całej twarzy, co się stało?
Ale umiem mówić.
I no tak. Czekaj, Emilka, chcesz us...
Jezu, co specjalnie widzowie.
Ona też, do... Ona też dołączyła.
Biega ci się po tej coli.
Pyknęła się trochę. Ja teraz idę powieszać z powrotem ten obraz.
Kurde, tylko nie spadnij, bo jest, bo pamię, bo ja ostatnio prawie spadłam. Naprawdę.
Skajku, skajku, skajku.
Ja nie wiem, kto miał takie myśli, że musiał go odczepić.
I...
Nie ja.
I...
Emilka nie umie tu wchodzić. Ja tu nie chodziłam. Zostało tylko na chwilę.
Co tu jest?
A jak będę duża, to umiem będę chodzić.
Śniadanko. Mhm. E.
Ale Jula, gdzie tam kręci?
Pali się! Naleśniczki, goferki.
Ale Jula, ja to...
O nie, zaraz skończy się mój czas. Widzę, widzę jakiś...
O ja, a ja nie wiem, jak mam wejść. Okej. I będziemy pilnować Emilce czas.
No.
Okej. Na równe pięć minut oddajesz Emilce. Ej, ona bierze ład ogon do twojego.
Zaraz koniec czasu. Zaraz koniec czasu.
Została ci no, ostatnia minuta. Pół minuty.
No nie.
Ale odej, bo będzie moja kolej. Odej.
Zaraz nie, minęło pięć minut. Nawet widzowie ci powiem. Hop. Ja tobie.
Mogę patrz. Przybliż się do mnie tutaj.
Nie. Proszę, nie.
To ja ukradnę kolę.
Moja.
Czemu?
To ja to ukradnę. I będzie bidno zimno.
Za... Zawsze z wami jest problem.
Haha, ja zakręciłam mocno.
A to, to są nasze pogaduchy.
Ja takie i wszystko jest okej. Nie, ostatnie dziewięć, trzy, pięć sekund.
Pięć sekund.
Proszę.
O, dzięki.
E.
No to...
Co robisz? Emilka, musisz gadać do widzów. Gdzie są widze? Tutaj, gdzie oglądają. A, bo ty jeszcze już nie wiesz, o co chodzi. Mów widzowie i tyle, jak to
Kończy się mi czas! Może się...
Nie kończy ci się, dopiero się zaczął.
Właśnie, ja ci tu liczę.
Gdzie idziesz, Emilka?
Nie wiem.
A może postaw dom jakiś?
Ja już postawiłam.
Gdzie? Dobra, teleportuj się do swojego domu, Emilka, polecam. Okej, do swojego...
O, widzę, że się teleportujesz, Emilka.
To jest wielki dom.
Musisz otworzyć ten domek.
A. Ech! No kurde!
Teraz zamknij.
Gdzie się zamyka?
Emilka, nie dotykaj tego oka. Bo patrz, bo co, patrz, co się stało.
Które? Patrz, to...
Bo ktoś na niego nadepnął.
To.
I oczko trochę mu wyleciało.
Któremu? Temu czy temu?
Temu, widzisz?
Tak, widzisz.
Ej, ale czemu wy gadacie?
Emilka, musisz coś robić. Ja, ja Emilce liczę czas.
Jak nie.
Emilka, weź coś porób.
Eee,
Albo ugotuj coś.
co mam zrobić?
Czemu ja ciągle...
Co?
Fuj.
Ja napiłam się i było dobre.
Żygać. Ej. To prank.
Ja
Tak? Emilka, zostały ci cztery minuty.
A,
Dobra, trzy minuty, nie cztery. Zaraz będzie moja kolej.
a gdzie się gotuje?
Ej, na dole jest kuchnia.
Ja nie widzę nigdzie kuchni.
To jest prank jakiś.
Nie!
A ja się nie ścigałam w ogóle.
Nie pijcie tej coli.
No właśnie, ja już...
A kogo w końcu kolej?
Yy, Emilki, tylko ja idę do kuchni, Emilce.
A.
Aha, tu chyba jest kuchnia, tak? Ej, ten dom nie ma kuchni, naprawdę? Dobra, masz z powrotem ten telefon.
Nie pijcie tej coli!
Emilka, gadaj coś, bo tak to, to będzie nudne.
E, a co się zamienia jak?
Tutaj, patrz, na przykład możesz tą różdżką czarować.
Niech się zamieni tu basen, ale duży.
Emilka, zostały ci dwie minuty.
Najpierw się tu zamieni duży basen. Na duży.
I no to możesz z, zrespić sobie basen z propsami. Tutaj możesz coś zrespić. Pamiętajcie, nie używajcie. Używajcie czego? Premium mojego. Okej.
Będzie dzisiaj dzień parami.
Czyli ja jak zawsze będę musiała...
Mam jeszcze fioletową parę.
No, widzę. Emilka tak gra w Brookhaven. Została ci minuta, Emilka.
A to strasznie mało, mało czasu. Mm, minuta to mało czasu. Dobra, tak naprawdę to minuta i coś. Dobra, teraz równa minuta.
Co mam postawić?
Emilka, masz jeszcze minutkę. I czemu ja gadam ciągle o tym czasie?
Mhm.
No!
Boję się tej coli, bo, bo się przed nim przerzekam.
Czemu nic nie mogę zrobić?
Emilce się <laughs> coś zacięło. Emilka, pół minuty, pół minuty.
Pół minutki dla widzów.
Ale widocznie skończysz ten odcinek. Hurra!
Co się cieszysz?
Bo skończę odcinek.
Nie lubisz widzów? Dzień dobry.
Lubię, bo skończę odcinek, a nigdy mi nie pozwalasz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Emilka, ostatnie dziesięć sekund.
Julka. Mam. A jak się lata?
Za trzy, za...
A gdzie się lata?
Zaraz, zaraz. Za, teraz będzie moja kolej. Za trzy, dwa, jeden, moja kolej. Idę latać sobie miotłę. Dobra.
Ale ja nie nauczyłam się latać, tylko wy latać.
Emilka, to patrz to, a ja ci pokażę.
A jak się lata?
Idę latać na miotle. Ok.
Ja też chcę.
No to idę tutaj do tego zamku.
Ja nie...
Oczywiście.
A naucz mnie.
Mhm. No to idziesz do zamku, patrz, do zamku tego.
No to no to.
No to co? No do tego zamku. Do góry. Tutaj do góry, do tego przejścia.
Do tego?
Tak. Tutaj.
Co robicie?
Po tych schodach.
Bo, bo dołączyłam do was.
Ej! Tutaj. No i tutaj idziesz po schodach. Tu masz windę, Emilka. Teraz pokazuję Emilce, ale... Okej, czyli tutaj idąc trzeba... Dobra, iść, a nie idąc.
Co to za dziewczyna?
Iść, dobra.
Ale która?
No to... Ej, czemu to nie idzie bez... Czemu to idzie beze mnie? A, bo chyba się coś nie załadowało. Dobra.
Wyciągnę różdżkę.
Teraz jest moja kolej, Emilka. Tutaj do balonu wskoczę. Musisz poczekać na balon albo schodkami wolę.
Mm. O, pasuje ci taki.
Schodkami. Jula, co ty robisz na moim koncie? Zostały mi trzy minutki.
A potem...
Okej, idę na tą miotłę po tych schodach.
O,
Okej, i tutaj na balkonie jest miotła Emilka.
Tak.
To jest mój screen?
Gdzie twoja minka była?
A co ty zrobiłaś?
Usunęłam ją.
Ej, dobra. No i możesz latać na miotle! Co tu się stało?
Ja tu już chcę. No tutaj.
No i teraz trzeba iść. Dobra. Ej, widzę cię tam, Jula.
Gdzie? Chodź do mnie.
Czemu grasz na moim koncie?
Ej, a nie mogę, a nie mogę robić tak?
Zrobię kilka rzeczy fajnych.
Możesz.
Zrobię kilka rzeczy. No i chcę wejść.
Idę sobie polatać na miotle.
A ja idę <clears throat> pod mapę. Pod spawna.
A ja idę polatać na miotle.
Ej, ty, ty będziesz, ej, ty będziesz latać na miotle, kurwa?
Miotle, miotle. Ala zastopowała?
Nie. Nie zastopowałam tej gierki.
Jak co?
Jak wiesz.
Co nie zastopowała?
No to wytniesz to.
Nie da się.
Da się.
A skąd wiesz?
Bo wiem.
Ale Jula, ale nie, nie, ja nie widziałam nigdzie balkonu. Gdzie jest?
Tutaj kliknąć na to trzeba. Ej! Okej. No to już.